Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym się podzielić moimi spostrzeżeniami po pewnym czasie spędzonym z zegarkiem Polpora Globtroter. Zegarkiem, który mam wypożyczony ze sklepu Zegarki Zielona Góra, za co serdecznie dziękuję. I tak szczerze dziękuję, ponieważ Polpora była marką, która zawsze niejako unikała mojego zainteresowania, tudzież nie przykuła nigdy mojej uwagi i niewiele o niej mogłem do tej pory powiedzieć. Teraz wiem nieco więcej. Potrzebowałem stosunkowo dużo czasu z tym zegarkiem, żeby starać się go niejako zrozumieć i wyrobić sobie ostateczne, może nie ostatecznie, ale własne zdanie, bo jest to zegarek nieoczywisty i w wielu aspektach pozytywnie zaskakujący. Zapraszam. Zacznę może nietypowo dla mnie, bo nie przywiązywałem do tego w wideo nigdy jakiejś szczególnej wagi, ale z takiej kronikarskiego obowiązku wspomnę o tym tylko, że pudełko, w którym ten zegarek się pojawia, jest naprawdę, naprawdę solidnie, gustownie wykonane i robi wrażenie nieco premium. Takie nie jest to prosty transportowy box, ale zdecydowanie imponderabilium, które sprawia, że mamy już od samego początku taki efekt, że ktoś się tutaj postarał i chce, żeby nasze doświadczenie od pierwszego momentu było nieco bardziej wyjątkowe. Pudełko? Super. A zegarek? A zegarek też, robiący nieliche wrażenie. Naprawdę interesujący i intrygujący. Intrygujący to chyba dobre słowo, bo z jednej strony zegarek, który jest trudny dla mojego nadgarstka do tego stopnia, że uważam, że do niego nie pasuje, a z drugiej strony zegarek, który jest na tyle utkany w właściwe podejście, przywiązanie do detalu i różne takie smaczki, że nader interesujący. Na początek jednak, jak to mawiają, popatrzmy na tego słonia w pokoju. To jest wielki zegar. 45,6 mm z koronką, 42 mm bez koronki, zaledwie 9,4 mm grubości i 50,5 mm lug to lug. 42 mm średnicy bez koronki. Za to bardzo skromna luneta, czy bezel, jak kto woli, sprawia, że wizualnie ten zegarek jest naprawdę duży.
Gdy porównam go sobie z czymś, co ma podobną wielkość z mojej kolekcji, na przykład z tym Hydroconquestem, to chyba dość łatwo dostrzec, że mimo tego, że różnica w samej średnicy to tylko 1 mm, to ze względu na budowę i podział tego, nazwijmy to, dostępnej powierzchni zegarka na różne elementy, takie jak bezel, tarcza, uszy, crown guardy albo ich brak, sprawia, że Polpora wizualnie jest zegarkiem znacząco, znacząco bardziej rzucającym się w oczy albo zdecydowanie bardziej obfitym. Ten efekt potęguje jeszcze jedna sprawa, mianowicie wspomniana bardzo elegancka i niska grubość koperty tego zegarka, co jest bardzo fajne i też nie takie oczywiste w przypadku werku z komplikacją GMT. Jest on tak cieniutki w porównaniu ze swoimi wymiarami, że odczucie wielkości, gdy trzymam go w ręce, jest jeszcze bardziej spotęgowane. Co nie znaczy, że nie sposób założyć go na 17-centymetrowy nadgarstek. Bo na takim nadgarstku jest zaskakująco, zaskakująco wygodny przy tym całym aparycji wielkiego zegarka. Jest cieniutki, mocno płaski, co sprawia, że uszy delikatnie odstają, ale nosiłem zegarki, które robiły to w gorszy sposób. Jeżeli ktoś lubi zegarki, które mają charakterystyczne to, że są bardzo widoczne, że są wizualnie duże, to może być to ciekawe. Nie bez kozery mam mankiet, bo chciałem pokazać, że ta niska wysokość koperty wręcz idealnie komponuje się z anturażem mankietowym. To, że przed chwilą wprowadziłem w kadr tego wideo także Hydroconquesta, to nie tylko jest uzasadnione tym, że ma on stosunkowo podobne gabarytowo wymiary tegoż swojego jestestwa, ale też zegarki te niejako sklepowo czy katalogowo wycenione są w podobnych pieniądzach. W związku z tym wydaje mi się uczciwym, żeby, zresztą za sugestią z jednego z komentarzy, porównać to, co pokazuje Polpora, do zegarka Swiss brandu, który ma dość długą historię i jest dość uznany. I zrobiłem sobie takie porównanie wizualne w obrębie tego, jak wykonana jest koperta, jak to wszystko wygląda. I muszę przyznać, że Globtroter spokojnie staje sobie tutaj w szranki jak równy z równym. Projekt koperty jako taka geometria nie jest może jakoś szczególnie wyszukana, czy nowoczesna, czy zaskakująca. Ale z pewnych względów uważam, że jest to tego zegarka zaleta.
Za to wykonanie jest z dużym pietyzmem i naprawdę bardzo fajnym przywiązaniem do szczegółu. Matowiona powierzchnia boczna, szczotkowana, nosi takie właśnie znamiona tego, że jest to zrobione precyzyjnie. Nie jest to takie tanie szczotkowanie, jak znajdujemy czasami w niektórych innych zegarkach. Tutaj wszystko naprawdę trzyma linie proste, polerowane elementy górnej części koperty, ta faska tutaj, wszystko to jest precyzyjne, fajne i buduje takie uczucie jakościowego zegarka. Bardzo mi się to podoba. Podoba mi się też wykonanie samej koronki, chociaż jej chwytność, jeżeli mogę użyć takiego słowa, nie jest najlepsza, z jaką miałem do czynienia. Nie jest też zdecydowanie niczym złym i w porównaniu chociażby z przywołanym wcześniej Hydroconquestem jest to zdecydowanie lepsze rozwiązanie. Sama koronka też jest estetyczna, fajnie zdobiona tym klasycznym logogramem Polpory. Robi to generalnie wrażenie, które znamy raczej z marek premium, bo do takiego też czegoś mam wrażenie, że marka Polpora poniekąd chyba w sposób uzasadniony aspiruje. Dekiel też nie jest niczym wyjątkowym, jeżeli chodzi o design czy pomysł. Płaski, przez co bardzo wygodny, całkiem fajnie zdobiony. Tam, gdzie trzeba, robi co trzeba. Za to naprawdę duże ukłony za sposób, w jaki ogarnięta jest meszowa, czy może już bardziej nawet szarkowa bransoleta. Naprawdę wykonanie tego mesza, jego wygoda na ręce, zadbanie o krawędzie wykończenia jest po prostu rewelacyjne. Osobiście nie miałem w ręce lepiej wykonanej bransolety typu mesh. Klamra także jest czymś, do czego się nie możemy przyczepić. Nawet wewnętrzne ramiona klamry noszą delikatne zdobienia. Przywiązanie do detalu to jest temat, który przewijał się w moich myślach, gdy obcowałem z tym zegarkiem cały czas. Z takich małych niuansów to też podczas skracania i przesuwania w zewnętrznych elementach klamry bransoleta, mesz bransolety jest podtrzymywany przez takie małe ząbki, co tylko i wyłącznie jeszcze zwiększa wygodę jej na ręce, bo końcówka tego mesza nie wyskakuje z klamry i jest to po prostu fajne. Choć efektem ubocznym tego zabiegu jest to, że sam proces nastawy mikroregulacji jest nieco bardziej uciążliwy.
Nie będę jednak ukrywał, że najwięcej dzieje się, i to nie bez kozery, jak gdyby centrum całości stanowi ta, jak zauważyłem wcześniej, dość mocno rzucający się w oczy przez to koniunkcję rozmiarów tarcza. To, co w pierwszym rzucie wydaje mi się godne zauważenia, to sposób, w jaki na tej tarczy, która realizuje funkcję GMT, wszystko zostało ułożone tak, że jest tego i dużo, a jednocześnie nie mam tutaj odczucia, że jest bałagan. Jest tu bardzo fajnie wymyślany wewnętrzny pierścień z akcentem kolorystycznym, który pokazuje nam podziałkę GMT i jednocześnie na pozycji w okolicy godziny trzeciej niejako maskuje obecność okna daty. Okna daty, które jest w inwersji kolorystycznej i zgrywa się z całością naprawdę świetnie. Według mnie jest to jedna z lepszych opcji, czy jeden z lepszych pomysłów na integrację okna daty na tarczy zegarka, z jakim się spotkałem. Przynajmniej w zegarku, na którym dużo się dzieje. Realizacja wskazówki GMT jest taka nieinwazyjna, nie przeszkadza ona w normalnym korzystaniu z zegarka na co dzień, a to fajne, tym bardziej, że Sellita SW330, która siedzi w środku i która napędza ten zegarek, jest to Sellita z funkcją GMT typu biurowego, czyli tutaj, gdzie szybko potrafimy przestawić wskazówkę 24-godzinną, a nie wskazówkę godzinową, tak jak to się dzieje w tak zwanych podróżniczych zegarkach GMT. Całość jest naprawdę, naprawdę fajnie ogarnięta. W jednym z komentarzy zauważył ktoś, że zegarek w tej kategorii cenowej, kosztujący grubo ponad 6000 zł w ceny katalogowej, nie powinien mieć na tarczy czegoś, co jest albo co udaje strukturę włókna węglowego. No cóż, ja osobiście pozwolę się sobie mieć votum separatum, tudzież zdanie odmienne, czy nie zgodzić się z tą tezą jako pewnego rodzaju uogólnieniem. Być może rzeczywiście zastosowanie takiego materiału kojarzy nam się raczej z zegarkami nastawionymi bardzo sportowo, takimi, które są związane z chronografami, być może z szybkością, no bo to materiał, który ma swoje duże wzięcie w motosporcie, ale według mnie ta delikatna struktura, którą daje on tarczy, sprawia, że nie jest ona nudna i płaska, a dzięki temu nabiera kolejnego takiego malutkiego niuansu, sznytu czy detalu, który jest według mnie całkiem, całkiem fajny.
O samych wskazówkach godzinowej czy sekundowej nie ma się co jakoś szczególnie rozgadywać. Ładnie wykonane, z dużym pietyzmem, nie dopatrzyłem się żadnych uchybień jakościowych. Mi się podobają przez swoją prostotę implementacji. Mocne indeksy główne też robią swoją robotę. Całościowo powiedziałbym, że jest to świetnie wymyślona tarcza z dobrymi pomysłami i z dużą dbałością o szczegóły. Ale jest coś, co mi się nie podoba. Ta łyżka dziegciu dla mnie to kształt cyfry 2, a właściwie krój pisma, jaki został wybrany do jej naniesienia. Jest to oczywiście ten sam krój co jedynka, trójka, szóstka i dziewiątka, ale akurat w tej dwójce jakoś grubość poszczególnych linii wydaje mi się odrobinę nieproporcjonalna i to jakoś tak według mnie jest najsłabszy element całej tej tarczy. Poza tym, cóż mogę powiedzieć? To jest ładny zegarek. Dorzucę jeszcze tylko, że tak jak wspomniałem, napędza go Sellita SW330. To chyba mój pierwszy kontakt z tym werkiem i muszę powiedzieć, że operacja koronką, dokręcanie zegarka, koronka notabene nie jest zakręcana, to bardzo fajne uczucie. Jest to wszystko bardzo miękkie, płynne, takie robi wrażenie werka premium. Podobnie ma się sytuacja, kiedy zmieniamy nastawy, czy to daty. Jest to takie, ma taki efekt interakcji, jest bardzo szybkie, z wyraźnym klikiem w momencie, kiedy się zmienia, to buduje takie przekonanie o jakości mechanizmu w środku. Przynajmniej dla mnie. Jakby to powiedzieli recenzenci telefonów, jest bardzo tactile feedback. Sama koronka podczas nastawiania godziny też chodzi z takim delikatnym, wyczuwalnym oporem, bez luzu. To robi fajne wrażenie. I mimo tego, że koronka nie jest zakręcana, to zgodnie ze specyfikacją wodoodporność to 100 metrów. Czyli całkiem, całkiem wystarczająco. Jak ja mógłbym podsumować finalnie ten zegarek? To jest zegarek, który mnie zaskoczył jakością swojego wykonania. Zegarek, który jest naprawdę zrobiony z dużym pietyzmem. Zegarek, w którym spotkałem najfajniejszą, jaką do tej pory miałem okazję dotykać i z jaką miałem okazję obcować, bransoletę typu mesh. Jest po prostu <laughs> rewelacyjna i chętnie bym ją zastosował do jakiegoś mojego innego zegarka też, ale nie będę dekompletował już tego kompletu. Ze względu na to, że zegarek jest wypożyczony i nie chciałem go narażać na jakieś niepotrzebne mechaniczne uszkodzenia zbędne, nie zakładałem go na paski, ale jak na niego popatrzę, to jestem absolutnie przekonany, że z paskami też się polubi. Jakie ma wady? No, Tak z mojej perspektywy wizualnej nie podoba mi się ta dwójka. Ot i tyle. Czy mi się nie podoba tak bardzo, żebym stwierdził, że przez to to jest brzydki zegarek? Absolutnie nie. Czy jest to zegarek, który dodam do kolekcji albo który chciałbym dodać do kolekcji? Nie. A dlaczego? No z tego powodu, który wspomniałem na początku. Mimo tego, że nosi się go wyjątkowo wygodnie, to po prostu, gdy zakładam go na rękę, to w moich oczach mam wrażenie, że dla tego mojego 17-centymetrowego nadgarstka jest po prostu nieco zbyt duży optycznie. Wygodny? Tak. Technicznie bardzo dopracowany? Tak. No ale cóż z tego, kiedy mnie przede wszystkim cieszą oczy i dla tej mojej ręki nie jest to ta złota proporcja. Gdyby ten zegarek występował w nieco mniejszej kopercie, myślę, że miałbym dużo trudniejszy orzech do zgryzienia. A tak? A tak mogę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zbudowany tym, co spotkałem w tej Polporze. Jeżeli ktoś ma nieco większą rękę albo lubi po prostu zegarki o większej aparycji na tej ręce, to jest to bardzo ciekawy pomysł na zegarek GMT. Fajny szwajcarski werk, polski pomysł i dokładna robota. Mi się podobał. Choć nie zawsze na mojej ręce. Dla sklepu Zegarki Zielona Góra wielkie podziękowanie za to, że mogłem z nim zupełnie bez żadnych obligacji poobcować, poprzymierzać, potestować. Widzów kanału zachęcam do tego, żeby przejrzeć, co tam Zegarki Zielona Góra <laughs> mają w swojej ofercie. Nie sponsorują mnie oni i nawet nie mam jakiegoś kodu rabatowego, którym mógłbym się podzielić, ale za to z własnego osobistego doświadczenia wiem, że warto do nich napisać maila i porozmawiać, bo <laughs> można się całkiem fajnie zdziwić, że i rabaty są możliwe. To tyle o tej Polporze. Dziękuję i do zobaczenia.